Łukasz Henel, Szkarłatny blask. Czytają pracownicy Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury.
Rozdział siódmy. Pewnego wieczoru Ksenia powiadomiła mnie, że powinienem stawić się nocą na naszym sekretnym miejscu spotkań. Nad lasem szalała wichura i obawiałem się, czy uda mi się bezpiecznie dotrzeć do kaplicy. Wokoło spadały kawałki odłamanych wichrem gałęzi, jak gdyby las starał się zatrzymać mnie w drodze. Parłem jednak niepowstrzymanie naprzód, mając wciąż na względzie znaczenie ceremoniału, który miał zostać odprawiony. Gdy dotarłem na miejsce, na powitanie wyszła mi Ksenia. Ubrana w czarną suknię i czarny welon, wyglądała jeszcze piękniej niż zazwyczaj. Było nas troje. Doktor zapewnił, że właśnie taka liczba jest najbardziej odpowiednia i celowo mnie zaprosił. Kiedy wszedłem do głównego pomieszczenia kaplicy, byłem bardzo podekscytowany. Wszędzie wokół porozstawiano płonące świece. Na podłodze wyrysowano obok siebie trzy koła, z których środkowe było największe. Kręgi wypełnione były znakami, których znaczenia nie pojmowałem. Wreszcie Langman przemówił. Wyjaśnił, że dzięki specjalnym inwokacjom przywołamy anioła, który da nam wszystkim niezwykłą moc, dzięki której zdobędziemy władzę i pieniądze, jakie trudno sobie nawet wyobrazić. Będziemy mogli kontrolować i wykorzystywać jego moc za pomocą pieczęci. Wcześniej wiele opowiadał o koniunkcji, jaką tworzą dobrane słowa i symbole, a także gesty. W swojej młodzieńczej głupocie i naiwności przystałem na tę szaloną propozycję człowieka, którego dziś uważam za głupca opętanego chciwością. Sądzę ponadto, że mógł wówczas słyszeć głos i być może to on właśnie nakłonił go do rytuału. Około północy ustawiliśmy się w nakreślonych na podłodze kołach. Doktor stanął w środkowym, a Ksenia i ja po jego bokach. Langman z najwyższą surowością ostrzegł nas, że pod żadnym pozorem nie wolno nam opuszczać kręgów, chyba że on sam wyraźnie nam to nakaże. Cokolwiek by się działo, musicie pozostać wewnątrz, powtórzył. Następnie położył przed sobą niewielkich rozmiarów worek wykonany z czarnej skóry. Otworzył księgę i silnym, donośnym głosem zaczął wypowiadać niezrozumiałe dla mnie słowa. Po części przypominały one łacinę, ale były tam również słowa brzmiące odmiennie, wypowiadane w jakimś innym języku.
Doktor, nie odwracając się, podniósł dłoń w geście ostrzeżenia. Pomyślał widocznie, że chciałem opuścić nakreślony na podłodze krąg. W drugiej dłoni trzymał długi, lśniący sztylet. Wtem kątem oka dostrzegłem niespotykane zjawisko. Księżyc, który oświetlał wnętrze, przybrał niepokojący, szkarłatny kolor. Sądząc, że ulegam złudzeniu, powiedziałem głośno o tym, co dostrzegłem. Doktor jednak nie spojrzał nawet w okno, trwając w skupieniu. Stwierdził jedynie, że on nadchodzi, po czym zaintonował dziwaczną, jak gdyby żałobną pieśń. Niespodziewanie zerwał się wiatr. Zdumiało mnie to, ponieważ przebywaliśmy w zamkniętym pomieszczeniu. Najdziwniejsze jednak było to, że w ogóle nie czułem podmuchów na sobie. Przejawiał się on w przytłumionych i pochylonych płomieniach świec, poruszał białym obrusem, którym nakryty był znajdujący się w pokoju stolik. Doktor ponownie zaintonował jakąś formułę, ale nie zdołał jej dokończyć. Potężne uderzenie wichru zdmuchnęło część świec, a do pokoju wtargnął szkarłatny blask zaglądającego w okna księżyca. Znajdujące się w pomieszczeniu lustro eksplodowało z przeraźliwym hukiem, wyrzucając chmurę ostrych jak żyletki odłamków szkła. Przestraszona Ksenia krzyknęła głośno, odruchowo osłaniając twarz. Wykonała przy tym krok w tył. Doktor zawołał ostrzegawczo, ale przeraźliwe wycie wiatru zagłuszyło jego słowa. Zauważyłem, że ciemność gęstnieje. Było to zjawisko trudne do opisania. Miałem wrażenie, że mrok formuje się na kształt chmury zwisającej nad naszymi głowami, czarnej jak smoła i kłębiącej się niczym morska toń w czasie sztormu. Cały pokój wypełniły wyładowania elektryczne. W powietrzu czuć było zapach powietrza po burzy. Nagle przed naszymi oczami zaczęła formować się postać nieustannie zmieniająca swój kształt. Przez chwilę przypominała rzeźbę jakiegoś rzymskiego boga przystrojonego w wieniec z wawrzynu i jadącego na ognistym rydwanie. Przerażony dostrzegłem, że pod nim kłębi się morze węży, pająków, skorpionów i mnóstwo wszelkiego robactwa.
Ogarnął mnie straszliwy lęk i obrzydzenie. Całą swoją wolę skupiłem na tym, by nie opuścić magicznego koła. Czułem bowiem, że poza nim czeka mnie zguba. Spojrzałem w dół i ujrzałem, że stoję na skraju ogromnej przepaści, której dna nie mogłem nawet dostrzec. Demon tymczasem przybrał nową formę, upodabniając się teraz do kwitującego w powietrzu mężczyzny, którego głowa była głową kozła z ogromnymi zawiniętymi rogami. Prawa ręka przerażającego stwora uniesiona była w geście przypominającym błogosławieństwo. Druga wyciągnięta w naszym kierunku i zdawała się trzymać kulę ognia. Oczy potwora były zielone z czarnymi jak noc prostokątnymi źrenicami, które wpatrywały się w nas z hipnotyzującą siłą. Biada matkom śmiertelnych, których łona wydały owoce. Przyszedł wicher i strąci je w ogień nieugaszony. Rozległ się straszliwy, wibrujący niczym żałobny dzwon głos. Tam płonąć będą po wszystkie dni, nie znajdując spokoju. Otworzyliście drzwi do czeluści i nie macie mocy, by je zamknąć. Nastał czas pokarmu, czas pożywienia. Pragnę! Nagle kaplica napełniła się postaciami o umęczonych, napełnionych rozpaczą twarzach. Wokół dostrzegłem dzieci, ludzi w sile wieku i starców, a nawet niemowlęta i płody, unoszących się w powietrzu, kwitujących jak gdyby skąpanych w substancji, która raz przypominała ogień, a raz krew. Niektóre z ciał wydawały się dotknięte rozkładem, inne nie. Wiele z nich wyciągało w naszą stronę ręce, jak gdyby w błagalnym geście. Inne znów zdawały się rzucać przekleństwa i grozić. Ksenia, ogarnięta przerażeniem, cofnęła się o jeszcze jeden krok, wychodząc poza magiczny krąg. W mgnieniu oka całe jej ciało stanęło w płomieniach, jakby było oblane naftą. Usłyszałem straszliwy, pełen ostatecznej trwogi krzyk. Przez krótką chwilę jej wzrok spotkał się z moim. Później płonące ciało osunęło się na ziemię. Doktor z twarzą bladą jak ściana wykrzykiwał jakieś słowa. Domyśliłem się, że próbuje walczyć. W wyciągniętej ręce trzymał pieczęć. Było jednak jasne, że doszło do jakiejś potwornej pomyłki i nie jest w stanie kontrolować siły, jaką przywołał.
Rozległo się głośne trzeszczenie stropowych belek, jakby napierała na nie jakaś potworna siła i nagle dach kaplicy eksplodował, odsłaniając nocne niebo. Potworna postać demona uniosła się w majestatycznym ruchu, a wraz z nią podążyły widma. Po chwili całe zjawisko zatraciło swoją ostrość i zanikło, jak gdyby rozprzestrzeniając się po lesie. Część świec postrącana przez wiatr roznieciła pożar, błyskawicznie rozszerzający się po drewnianej podłodze. Zrozumiałem, że jeśli pozostaniemy w przeklętej kaplicy jeszcze chwilę, grozi nam nieuchronna zguba. Langman klęczał. Z przerażeniem zauważyłem, że jego włosy całkowicie posiwiały. Złapałem go za ramię, szarpiąc i starając się uratować przed ogniem. Zrobiliśmy straszną rzecz. Niech Bóg nam wybaczy. Jakim byłem głupcem, jakim byłem głupcem! Powtarzał wciąż i odpychał mnie, nie pozwalając sobie pomóc. Zrozumiałem, że jeśli będę zwlekał, zginę razem z nimi. Wybiegłem więc jak najszybciej i zacząłem uciekać co sił z tamtego miejsca, zostawiając za sobą straszliwą pożogę.